Zielone światło jadę, znika mi czas, no bo zarabiam papier To o mnie mówią, to biorę na klatę Ogląda te szoty i sam bekę łapię Green, green, nie brakuje sił, choć nie jeden z drugim to niedobry był Nie żyję w lesie, a życie mam green Nowa nutka robi na twitchu Jestem zielony w muzyce to fakty Jak murawa na stadionie piłkarskim Mimo to bez czapki hejtują zielone, a chodzą do żab Dym, dyry, dym, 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 dym Robię zielone to zielony młyn Dym, dry, dym, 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 dym imperium wielkie jak szym Dym, dry, dym, dym, dyry, dym, dym Robię zielone to zielony młyn. Dym, dyre dym, dym, dyry, dym, dym Palion imperium, wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Zielone, Życie w kolorze Zdrowie. Babcia sypie koperek na ziemniaki, potem na kolację sushi, hosomaki Nie odbiło mi ze mną stare chłopaki, chyba mi odbiło do kolejnej chaty Już otwieram klucze, niczego nie muszę, niech ktoś mi zarzuci, że dla siada muze Tu robię, to nie komentuję, to nawet nie powiem 40k na klip, leby był ogień, na głowie rodzina A w sercu zielone, spijam z każdym fanem na mieście pionie. Co im odpowiem, drydy dynam, dry, dynię zielone to zielony młynę, dym, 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 tyry, dym, dym Marion imperium, wielki jak szyk Dyn, dyry, dynam, dym, dyrę, zielone to zielony młynę Dym, drydy dynam, dym, dym, dyry, dym, dym. Dion, imperium, wielki jak szyb